Bezpieczny Wrocław to jest program, w który bardzo dużo inwestujemy i pieniędzy, i czasu, i doświadczenia wszystkich służb.
Przeprowadzamy ćwiczenia mające na celu i koordynację działań, oraz przygotowanie nas do ewentualnego zdarzenia. Im więcej takich ćwiczeń przeprowadzimy tutaj w warunkach bezpiecznych, kiedy wszystko jest przygotowane pod kątem właśnie tutaj zabezpieczenia ratowników, tym nasze działania będą sprawniejsze w momencie realnego zagrożenia.
W sytuacji kryzysowej potrzebne jest zadysponowanie różnych służb, więc chcemy, żeby te służby z nami współpracowały i też właściwie były koordynowane, była wymiana informacji, wiemy, w jaki sposób mamy rozmawiać z tymi służbami, gdzie, do czego możemy je wykorzystać.
Wieloaspektowy program, który wystartował w tym roku, to nie tylko zakupy sprzętu, który jest bardzo potrzebny w razie zagrożenia, ale to także szkolenia, to także defibrylatory obecne na paczkomatach czy w pojazdach komunikacji miejskiej, to poradnik bezpieczeństwa Bezpieczny Wrocław, to spotkania z nauczycielami, to spotkania w szkołach, to spotkania z seniorami, a także tego typu skoordynowane ćwiczenia służb. Kilkaset osób zaangażowanych i trzy różne aspekty. Wysoka woda, więc budujemy szandory. Wysoka woda, która może odciąć ludzi na wyspie, więc ewakuacja pięćdziesięciu osób. Czy wysoka woda, która porywa samochód i trzeba go szybko z nurtu wody wyciągnąć.